Welcome z tej strony Agnostic. Dzisiaj weekendowo zagramy sobie w Call of Duty Modern Warfare dwa. Widzimy, jest mapka Wasteland, nie za bardzo mi się chce na niej grać, ale jeżeli przejdzie, to przejdzie. Przejdzie głosowanie? Nie przeszło. No to trudno, zagramy sobie dzisiaj na Wastelandzie, jest to mapka typowo na snajperki. Ktoś tam ostatnio pisał, jeden z was w komentarzach, żebym poquickscope'ował. No niestety bym musiał sobie najpierw na narysować celownik na, na tym, na ekranie, na środku monitora, żeby móc quickscope'ować, bo ta moja celność to teraz by jest za słabo, żeby właśnie quickscope'ować. O, widzimy tutaj pierwszy frag, niestety nie mój. I nasz teammate też już również padł, który zabił tego pierwszego przeciwnika. Nie widzę, skąd do mnie strzelali, ale chyba, chyba został on już zabity. Natomiast wolę tutaj się wycofać. Dobra, jeden padł. Wolę się wycofać i pójść z drugiej strony. Chociaż jak widzimy, tutaj wcale nie jest bezpieczniej. Ogólnie grałem sobie troszeczkę wczoraj w Call of Duty. Zagrałem sobie trzy mecze. Ale pierwszy mecz mi jakoś słabo poszedł, drugi i trzeci też. Z tym, że właśnie trzeci grałem w Call of Duty Modern Warfare dwa. <laughs> Zapomniałem, że tutaj trzeba rozpędzić te działka, żeby zaczęły strzelać. Ale szybko zareagował ten przeciwnik. No i po prostu jakoś byłem już zdenerwowany ten trzeci mecz, że mi słabo idzie i ten komentarz odpowiednio do tego zdenerwowania wyszedł. Tam chyba jeszcze tyłem ktoś szedł. Ła. Kurde, za dużo ich. Nie byłem, nie, nie ten, nie jestem przygotowany na taki tutaj odsieczkę, odwyk, nie wiem, nie wiem jak to się mówi, odwet, odwyk, odwyk to jakbym był uzależniony, to bym mógł zrobić. Myślę, że to całkiem niezła broń. Hmm.
No nie mogłem tutaj za dużo nic robić. Ale ten. <laughs> Staty mam na pozytywie na razie, to jest nieźle. Ło, ale headshot. No to to był majstersztyk, naprawdę. To to mi się podobało, jak... Jak z Sejmbocika. O, i tutaj kolejny headshot. Nie no, tak właśnie czułem, taką miałem dzisiaj siłę, się obudziłem, że dzisiaj to jednak będę miał staty na plusie. <laughs> Kurde. A, zmiana hostów. W takim, w takim momencie. Myślę, że postano- postanowiłem teraz sobie zmienić broń na zapasową, bo on tutaj biegnie do mnie. Tylko nie wiem, co mam na zapasową. <laughs>
U A V recon standing by.
Dobra. Wypaliło. Wypaliło. Łops, widzimy, że tam jest dwóch kolejnych przeciwników, którzy spodziewają się konfrontacji, ale chyba już padli obydwaj. Fajnie by było nabić jakiegoś killstreaka. Kurde. Mm. Ja chylę głowę, żeby się ukryć przed tym przeciwnikiem, jakby to miało coś zmienić. <laughs> Ale chciałem sobie jeszcze strzelić w tego Harriera, bo jeżeli strze- strzelamy w tym samym momencie, co on wybucha, to dostaniemy punkty. Dobra, dwóch padło. Ej, zabił mnie jakiś gościu. No ale dwa za jeden, nie? To jest win. We've lost the lead, czyli przegrywamy aktualnie. Jest ktoś tam? No nie, no helikopter leci jeszcze. Muszę szybko się ukryć, albo mnie zniszczy. Bo on jak zacznie jechać, to jest później ciężko się ukryć. Więc muszę się tutaj niestety przykampić, bo nic z tego by nie było. Kurde, teraz by się przydało F O V e, sześć, e, dziewięćdziesiąt mieć. The field, field of view. Dobra, wybucha chyba. Ktoś tam w niego strzelił.
Uff, ale tutaj jest ten, jak w Meksyku. Głośno. Ostro, gorąco jak w Meksyku. Dobra, odleciał. Świetnie. No, Stuby mnie musiał zabić. Oczywiście to nieważne, że Stuby, bo równie dobrze mógł mi wycelować w głowę. Ale jednak Stuby zabić to jest troszeczkę takie humiliating, bym powiedział. Tutaj jakiś gościu jest, ale poradził sobie Max Killer z nim. Na standzie, ale poradził. O tak, kolejny, kolejny leci, Kobra. O, wszyscy na standzie. Pięknie. Kurde. Troszeczkę nubki grają. Tam dwóch na standzie, później wyskoczył gościu z Akimbo. Pamiętam to ta broń, co on miał na Akimbo ją. Ach, kurde, nie było widać strzału. Wiesz, o co mi chodzi? Nie było widać y, pocisku, jak, jak dociera do tego... Y, jak dolatuje do tej kobry. A na to oczekiwałem z, z zaczęciem strzelania w jej stronę. Um, taki bliski dystans to... Dobra. Troszeczkę ciężko na krótki dystans z broni typowo snajperskiej. Jest to ostatnia snajperka, z tego co pamiętam. Jest bardzo dobra, bo nie ma tego. Odrzutu nie ma i można z niej szybko strzelać. Troszeczkę jak M K czternaście w sumie, tylko że z celownikiem snajperskim. Nawet dźwięk wydaje podobny teraz, jak się nad tym zastanowiłem. Fajnie było, jakbym jeszcze poruszył jakiś temat. Yy, tylko teraz nie pamiętam za bardzo. Ktoś się mnie pytał, jak wspominam czasy Koda czwórki. Ja tak, ja czytam wszystkie komentarze, więc jeżeli coś na mnie napisałeś, jakieś pytanie, to ja to wiedz, że ja je przeczytałem. Tylko czasami albo już na nie odpowiedziałem jakoś przed chwilą i jakoś mi się nie chce, albo po prostu nie mam jak na nie odpowiedzieć czasami. Um, kurde. To jest za... znowu jak w Meksyku trochę.
Hmm. Także kod, kod czwórki, czasy koda czwórki. Jak kod cztery wyszedł, to mi się zdawało, że to ma grafikę taką realist-, fotorealistyczną, że było takie cudowne. I nie miałem na to chyba kompa, ani nawet pieniędzy, żeby kupić sobie tą grę. Ale przede wszystkim chyba chodziło o to, że mój komp był za słaby. Oczywiście kolejna zmiana hostów. Więc nie grałem w koda czwórkę. Dopiero jak wyszedł M W dwa, to było ten. Wszystko tam miałem kompa, miałem kasę na grę. I pojechałem sobie wtedy, akurat byłem przypadkowo w Arkadii w Warszawie byłem. Arkadia to takie wielkie centrum handlowe. I tam sobie kupiłem M W dwa. I to był pierwszy mój taki kod multiplayer. No niestety przegraliśmy ten mecz, ale przynajmniej staty mam na plusa. Także myślę, że ten mecz jest do oglądnięcia. Fajnie tutaj pokazuje mi ping, nie? W takich większych, to mogę wam powiedzieć później, jak to się ustawia. Także dziękuję i do zobaczenia jutro. Miłej soboty życzę.